And where down we go, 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 go. And where down we go, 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 go.
W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was siedem rzeczy, których nie wiedzieliście o Loganie. Prawdopodobnie. Mark Millar jest zdecydowanie twórcą komiksów, które są przeznaczone dla dorosłej części odbiorców. Jego prace są często przepełnione mrokiem i brutalną przemocą. Logan nie jest wyjątkiem. Jednak w porównaniu z innymi komiksami Millara w historii Wolverina nie znajdziemy żadnych przekleństw. Kompromisem pomiędzy stylem komiksów Marvela i Millara było złagodzenie dialogów, zastępując przekleństwa serią gwiazdek lub nic nieznaczących symboli. Zabieg ten może zaskoczyć fanów Millara, jednak nie powinien szokować czytelników Marvela, w szczególności Deadpoola, który cały czas mówi w ten sposób. Zarówno akcja serii komiksów, jak i zbliżającego się filmu o Loganie rozgrywa się w dość mrocznej wersji przyszłości. Złoczyńcy połączyli swoje siły w celu zawładnięcia światem. Stany Zjednoczone zostały podzielone na duże obszary kontrolowane przez różnych złoczyńców, a większość superbohaterów umarła lub zaginęła. Ze zwiastunu filmu wiemy, że akcja filmu rozgrywa się w swojej własnej wersji przyszłości, w której większość tytanów zniknęła. X-Men Przeszłość, która nadejdzie, przedstawia koncepcję podróży w czasie oraz równoległych wszechświatów. Tak więc przyszłość, którą zobaczymy w Loganie, niekoniecznie musi być tą samą, w której skończy się seria X-Menów. Wolverine dotychczas przeżył mnóstwo tragedii. W Loganie kontynuowany jest niekończący się cykl odnajdywania kogoś, kogo pokocha i tracenia go w brutalny sposób. Zaczynając od śmierci przyjaciółki z dzieciństwa Rose po utratę Mariko jeszcze zanim zdążyli wziąć ślub. W staruszku Loganie nie tylko zabija własnymi rękoma jednego z X-Menów, lecz traci również swoją nową rodzinę. Wolverine wyrusza na ciężką misję w celu zarobienia pieniędzy, które jego rodzina potrzebowała, aby przeżyć. Po powrocie dowiaduje się, że gang Hulka znudził się czekaniem na niego i zamordował wszystkich jeszcze przed ostatecznym terminem zapłaty. Wolverine staruszek Logan jest zasadniczo współczesnym westernem. W Ameryce zaczęło panować bezprawie, samotny bohater jest na misji mającej na celu ocalić rodzinę i niesamowita podróż przez nieznane ziemię. Miłośnik westernu bez problemu odnajdzie tu to, co lubi. Od głównej historii po drobne szczegóły. Mimo tego, że Wolverine jest zasadniczo nieśmiertelny i w dużym stopniu ponadczasowy, staruszek Logan nie jest jedynym przykładem, kiedy widzimy bohatera jako siwowłosego staruszka. Logan starzeje się, jest to jednak proces wyjątkowo wolny, więc nie jest zaskakujące to, że w innych wersjach przyszłości może nieco różnić się wyglądem. W Wolverine The End Logan żyje w innej, alternatywnej przyszłości, w której ma dwieście dziesięć lat. Jest białowłosym staruszkiem powolnym, cierpiącym na artretyzm. Napisany w dwa tysiące trzecim roku Wolverine The End poprzedza staruszka Logana. Jest zupełnie odmienną historią, bardzo mocno związaną z komiksową wersją Wolverine Początek.
Na początku historii Logan wyrzeka się wszelkiej przemocy, co jest zaskakujące przy tak brutalnym mutancie, w szczególności w sytuacji zagrażającej życiu jego rodzinie ze strony gangu Hulka. Pacyfizm Logana prawdopodobnie związany jest ze wstydem za to, co uczynił, kiedy złoczyńcy po raz pierwszy go zaatakowali. Dzięki Mysterio Wolverine uwierzył, że grupa złoczyńców włamała się do X-Mansion i zabił ich wszystkich, by uratować przyjaciół. Kiedy iluzja się zakończyła, Logan dostrzegł, że złoczyńcy, których zabił, okazali się być X-Menami i w rzeczywistości zabił towarzyszów, których pragnął chronić. Załamany Logan ukrył pazury na dobre jako pokutę za to, co uczynił. Ostatnimi czasy staruszek Logan ponownie pojawia się w All New, All Different Marvel. Kontynuowana seria przenosi staruszka Wolverina w czasie na parę lat przed zawładnięciem świata przez złoczyńców. Wolverine nie wie, dlaczego został przeniesiony w czasie, jednak wykorzystuje swoją szansę, aby zapobiec zjednoczeniu się czarnych charakterów i powstaniu mrocznej przyszłości, którą zna. Seria ma miejsce głównie w teraźniejszości, jednak pojawiają się również wspomnienia z przeszłości Logana. Wspomnienia te najczęściej przedstawiały sytuacje, które wydarzyły się jeszcze przed fabułą serii Staruszka Logana. Alternatywne wersje przyszłości Logana pozwalają utrzymać go w obecnym uniwersum, nie doprowadzając do jego śmierci. Korzystając z okazji, chciałem wam przypomnieć, że już w ten piątek w sieci kin Multikino odbędzie się premiera filmu Logan. A jeżeli jeden film to dla was za mało, w ten sam dzień w Multikinie organizowany jest także maraton X-Men. W repertuarze znajdzie się Wolverine, X-Men Przeszłość, która nadejdzie oraz premierowo oczywiście Logan. Wszystkie informacje odnośnie maratonu znajdziecie w opisie filmu. Po seansie koniecznie dajcie znać, jak podobał wam się najnowszy film ze świata X-Menów. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, do zobaczenia już niedługo w kolejnym.